Królu wieków.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
W czasie wieczerzy z uczniami Jezus wzruszył się do głębi i tak oświadczył: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie wyda. Spoglądali uczniowie jeden na drugiego, niepewni, o kim mówi. Jeden z jego uczniów, ten, którego Jezus miłował, spoczywał na jego piersi. Jemu to dał znak Szymon Piotr i rzekł do niego: Kto to jest, o, o kim mówi? Ten, oparłszy się zaraz na piersi Jezusa, rzekł do niego: Panie, któż to jest? Jezus odparł: To ten, dla którego umoczę kawałek chleba i podam mu. Umoczywszy więc kawałek chleba, wziął i podał Judaszowi, synowi Szymona Iskarioty, a po spożyciu kawałka chleba wstąpił w niego szatan. Jezus zaś rzekł do niego: Co masz uczynić, czyń prędzej. Nikt jednak z biesiadników nie rozumiał, dlaczego mu to powiedział. Ponieważ Judasz miał pieczę nad trzosem, niektórzy sądzili, że Jezus powiedział do niego: Zakup, czego nam potrzeba na święto, albo żeby dał coś ubogim. On więc po spożyciu kawałka chleba zaraz wyszedł, a była noc. Po jego wyjściu rzekł Jezus: Syn Człowieczy został teraz otoczony chwałą, a w nim Bóg został chwałą otoczony. Jeżeli Bóg został w nim otoczony chwałą, to i Bóg go otoczy chwałą w sobie samym i to zaraz go chwałą otoczy. Dzieci, jeszcze krótko jestem z wami, będziecie mnie szukać, ale jak to Żydom powiedziałem, tak i teraz wam mówię. Dokąd ja idę, wy pójść nie możecie. Rzekł do niego Szymon Piotr: Panie, dokąd idziesz? Odpowiedział mu Jezus: Dokąd ja idę, ty teraz ze mną pójść nie możesz, ale później pójdziesz. Powiedział mu Piotr: Panie, dlaczego teraz nie mogę pójść za tobą? Życie moje oddam za ciebie. Odpowiedział Jezus: Życie swoje oddasz za mnie, zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, kogut nie zapieje, aż ty trzy razy się mnie wyprzesz. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Słowo Boże w czasie Wielkiego Tygodnia może budzić w nas różne refleksje. Z jednej strony współczucie dla Jezusa, z drugiej oburzenie na zachowanie Jego uczniów. Szczególnie dzisiaj naszą uwagę zwracają postacie Judasza i Piotra.
Wszystko się rozgrywa w czasie wieczerzy, ostatniej wieczerzy. Jezus mówi o zdradzie, która ma się w niedługim czasie dokonać. Jego słowa, zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie zdradzi, sprawiają, że apostołowie spoglądają na siebie, ale ich wzrok nie skupił się na Judaszu. Nawet gest podania Judaszowi kawałka chleba nie sprawił, że zdrajca został zdemaskowany. Ten gest, który Jezus wykonał wobec Judasza, może nam podpowiedzieć, że Jezus, chociaż wiedział, kto go zdradzi, nie odrzucał zdrajcy. Był taki zwyczaj w czasach starożytnych, że gospodarz w czasie uczty pierwszy kawałek chleba wręczał najważniejszemu gościowi jako wyraz czci, szacunku. A więc ten gest można odczytać, że Jezusowi zależy ciągle na upadłym apostole. Ale to nie zmieniło w żaden sposób planów Judasza. Pod pozorem zakupów wychodzi niepostrzeżenie z wieczernika. Do samego końca zachowuje możliwość wyboru. W każdej chwili może zmienić swoją decyzję. Jezus nigdy nikogo nie skreśla. Judasz mógł się opamiętać do ostatniego momentu. A Jezus, znając jego zamiary, publicznie nie wyjawił jego zdrady. Milczał, bo szanował jego wolność. I drugą postacią, która zwraca naszą uwagę dzisiaj, to jest święty Piotr, który należał do grona tych osób najbliższych mistrzowi. W czasie rozmowy z Jezusem zapewniał swej wierności, swej lojalności. Co się zatem stało, że później zawiódł, że się nie przyznał do znajomości z Jezusem?
Piotr był takim typem człowieka, który reagował żywiołowo, szybko na różne słowa czy wydarzenia. Możemy powiedzieć, że najpierw coś mówił czy robił, a dopiero później pomyślał. Wydaje się, że Piotra zgubiły jego emocje i to, że tak do końca nie był jeszcze może przekonany, tak do końca nie przylgnął do mistrza. Był gorliwym uczniem, ale nie był do końca konsekwentny w swoim pójściu za Jezusem. Kochani, w, naszych, w naszym życiu musimy opierać się nie tylko na swoich własnych siłach, ale przede wszystkim na Bożej łasce. Jak to widzimy z historii Piotra, powiedzieć, że życie moje oddam za Ciebie, to jest za mało jeszcze. Nawet najpiękniejsze słowa nie są żadną gwarancją pozostania wiernym Bogu. Z tego zachowania Piotra później wyciągali wnioski różni święci, choćby święty Filip Neri, który modlił się słowami: Panie, połóż swoje ręce na mojej głowie, bo jeśli choć jedną usuniesz, to będę zdolny zdradzić Cię dziś wieczorem gorzej niż Judasz. Albo święty Franciszek z Asyżu, który powtarzał: Panie, jeśli mi udzielisz swojej łaski, pilnuj jej w mojej duszy, bo jestem wielkim złodziejem Twojej chwały. Jakie my wnioski wyciągniemy z tej dzisiejszej Ewangelii? Jak widzimy, między zdradą a wiernością jest cienka granica. Zawsze mamy wybór i to od nas zależy, czy postawa uczniów Jezusa czegoś nas nauczy. Ale jednego bądźmy pewni, że Jezus zawsze do końca uszanuje nasz wybór.